Cześć, w dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak zrobić przepyszne ciasto marchewkowe przekładane kremem z bitą śmietaną i cytryną. Na początku robimy ciasto marchewkowe. Do pięciu jajek w temperaturze pokojowej dodajemy około trzysta pięćdziesiąt gramów cukru i wszystko ubijamy na najwyższych obrotach miksera. Powinno zająć to Wam około siedem minut. Następnie do ubitych jajek dodajemy dwieście pięćdziesiąt mililitrów oleju i na najniższych obrotach miksera krótko mieszamy. Gdy olej wmiesza się w masę, dodajemy pozostałe składniki, czyli łyżeczkę proszku do pieczenia oraz po dwie i pół łyżeczki soli, sody oraz cynamonu oraz pięćset gramów mąki pszennej. I wszystko teraz krótko mieszamy. Nie mieszajcie ciasta zbyt długo, ponieważ składniki na tym etapie nie muszą się idealnie połączyć. Teraz dodajemy startą na drobnych oczkach marchewkę i teraz mieszamy już do całkowitego połączenia się składników. Możecie to też zrobić ręcznie. Gdy ciasto będzie wymieszane, przelewamy je do prostokątnej foremki i pieczemy na funkcji góra-dół w stu siedemdziesięciu stopniach przez około pięćdziesiąt do pięćdziesięciu pięciu minut do suchego patyczka. Kilka godzin po upieczeniu, gdy ciasto przestygnie, albo najlepiej następnego dnia, kroimy je na trzy równe blaty, a następnie zaczynamy przygotowywać krem. Do dwustu gramów zimnego mascarpone wlewamy pięćset trzydzieści mililitrów śmietanki trzydziestoprocentowej i wszystko ubijamy na najwyższych obrotach miksera. Gdy wszystko będzie prawie że ubite, do śmietanki dodajemy jeszcze około łyżkę skórki z cytryny, odrobinę aromatu cytrynowego, jeśli taki posiadacie, i można też dać około łyżkę dwie soku z cytryny. Na sam koniec jeszcze około pięćdziesiąt gramów cukru pudru. Cukru pudru ja zawsze daję do smaku i teraz wszystko ubijamy. Gdy wszystkie składniki się połączą, do śmietanki dodajemy jeszcze dwa opakowania fixu i krótko mieszamy do połączenia się składników. I taki krem jest już gotowy. Teraz na deskę kładziemy tak naprawdę górną część naszego upieczonego ciasta marchewkowego i na to wykładamy połowę kremu. Równomiernie wygładzamy, a następnie kładziemy kolejny środkowy blat. Możecie teraz lekko podociskać, wykładamy kolejną warstwę kremu, również rozprowadzamy i kładziemy ostatni blat naszego ciasta. Ciasto teraz wkładamy na około dwie trzy godziny do lodówki, a następnie wykrajamy z blaszki i posypujemy cukrem pudrem. Koniecznie wypróbujcie tego przepisu, bo ciasto jest naprawdę obłędne i gwarantuję Wam, że każdemu zasmakuje. Smacznego!